Witam, witam. Wtorek, 8:30. Poranna kawa w czasach epidemii i zarazy. Poranna kawa z wami, którzy słuchacie, oglądacie, czy teraz o 8:30, czy będziecie to oglądać później. Wczoraj na naszym pierwszym spotkaniu zaczęliśmy od początku, czyli od stworzenia świata. No to dzisiaj też wracamy do początków, ale początków człowieka. Początków człowieka, który, jak wierzymy, jak wczoraj to było wspomniane, został stworzony przez Boga. Czy tak jak chcą ewolucjoniści poprzez tchnienie ducha w jakieś tam wysoko rozwinięte zwierzę, małpę, chociaż to nie bardzo, też nie wszyscy się tym zgadzają, czy w jakikolwiek inny sposób, to jednak człowiek powstał dzięki Bożej ingerencji, dzięki temu Bożemu darowi stworzenia kogoś na swoje podobieństwo, tak jest w Biblii powiedziane, na swoje podobieństwo. I teraz na początku mówimy, że był Adam i Ewa. No i na tej naszym spotkaniu przy kawie trzeba rozwiać wątpliwości, że nie tyle nie było Adama i Ewy, co nie było na początku tylko dwójki ludzi, tylko tej pary Adam i Ewa, ponieważ Adam w języku, który ten poemat biblijny określa stworzenie człowieka, znaczy dokładnie człowiek. Ewa, czyli Isza po hebrajsku, to znaczy, o, tak brzydko mówiąc, człowieczycza, <laughs> czyli wzięta z człowieka. Tutaj oczywiście nie ma żadnego negatywnego znaczenia dla kobiety czy dla imienia Ewy, ale po prostu razem po prostu stanowią człowieczeństwo, mężczyzna i kobieta. I to też, jak to mówią chrześcijańscy naukowcy, ci, którzy tym tematem się zajmują, po prostu na początku musiała być jakaś grupa, plemię pierwszych ludzi, których my nazywamy symbolicznie w Biblii Adamem i Ewą, czyli pierwszymi ludźmi na świecie. Gdzie i kiedy to było, no to też się naukowcy spierają, ten przysłowiowy raj biblijny gdzieś tam umieszczają między Eufratem a Tygrysem, gdzieś tam w terenach, które myślę, że nie ma co tym tropem podążać naukowym we wtorek rano przy porannej kawie, ale zastanówmy się, jak to się wszystko mogło, jak to sobie możemy wyobrazić, że to się wszystko działo. Ta grupa pierwszych ludzi stworzonych przez Boga, którzy mieli do dyspozycji ziemię, ten dar wspaniały, jaki Bóg nam też dał, po prostu szukała swojego miejsca na tej ziemi. Znamy przypowieść o grzechu, o nieposłuszeństwie, o tym symbolicznym rajskim jabłku, które było powodem potem wygnania. Ale myślę, że najważniejsze dla nas jest to, co nazywamy darem, darem człowieczeństwa. To, od czego zacząłem dzisiejsze spotkanie, że Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo.
Wszystkie inne stworzenia Boże są wspaniałe, piękne, dobre, może nawet piękniejsze od nas, może lepsze od nas, ale tylko człowiek ma w sobie to Boże podobieństwo w sensie duchowym. Oczywiście Bóg stworzył wszystkie zwierzęta, też tam oczywiście niektórzy mówią, że może i zwierzęta mają jakiś rodzaj duszy, ale tym się już też nie będziemy <laughs> zajmować, na ten temat dyskutować, ale zatrzymajmy się na człowieku. Człowiek został stworzony na podobieństwo Boże. No i teraz nawiązanie do tego, co myśmy z tym podobieństwem Bożym zrobili i co robimy w naszym współczesnym świecie. Wczoraj mówiłem o grzechu ekologicznym, o tym, że świat czasami rzeczywiście niszczymy przez nasz nierozsądek, przez brak jakiejś wrażliwości. No ale nie bądźmy tacy negatywni, bo człowiek też i tworzył, i tworzy, i będzie tworzył wielkie dzieła. Jest wiele dobra w świecie, które człowiek pielęgnuje. I tego dobra się trzymajmy dzisiaj we wtorkowy poranek. Tego dobra jest naprawdę wiele i to dobro trzeba rozwijać. Jak to robić teraz, kiedy mamy utrudnione możliwości? Nie ma tutaj złotego środka, nie ma jakiegoś lekarstwa, które nam powie, jak być dobrym i jak świat ulepszać. Róbmy, co możemy i na ile to możliwe, starajmy się po prostu dzielić dobrem, tak jak dzielimy się kawą, jak dzielimy się jakimś pokarmem czy czymś dobrym, co mamy, także z drugim człowiekiem, z bliskimi, z ludźmi, którzy są wokoło nas, także powinniśmy się dzielić dobrem w naszym świecie, bo nigdy dobra nie jest dość. Wiele rzeczy może być dość w naszym życiu, może być dość <laughs> ubrań, butów, pieniędzy, ale dobra nigdy nie dość. Nigdy nie dość. Dobra jest zawsze za mało i zawsze powinno być go więcej. Nie wrócimy już nigdy do raju, bo z niego sami wyszliśmy, sami się poprzez nieposłuszeństwo wygnaliśmy, ale możemy może nie tyle namiastkę raju sobie stwarzać, ale sprawiać, aby rzeczywiście nasz otaczający nas świat dążył nie do raju, ale po prostu do dobra. I myślę, że tutaj każdy z nas, jeżeli patrzy na wstecz, patrzy na tą piękną, ale też i może trochę potem smutną, jeżeli chodzi o wygnanie, biblijną historię pierwszych ludzi, to wie, że tylko jeżeli będziemy słuchać Boga, słuchać głosu swojego sumienia, to także będziemy słuchać głosu świata, głosu tego, co do nas mówi poprzez swoje piękno świat, poprzez to dobro, poprzez słońce, które nam tutaj za oknem świeci. Także myślę, że od początku stworzenia dobro na świecie było, jest i będzie, mimo że jesteśmy teraz w czasach trudnych, w czasach, kiedy może niełatwo to dobro się wykrzesać, ale myślę, że ten Dzień, który rozpoczynamy, nam jakieś dobro przyniesie i też będziemy w stanie tym dobrem się podzielić. Tak jak wspomniałem, kawą, chlebem z potrzebującymi, też dobrym słowem. Szczęść Boże na dzisiejszy dzień.